Witam serdecznie na kanale Primanki. Witam z nad przepięknej rzeki. Dzisiaj przyjechałem z Mateuszem i z Tomkiem. Mateusz z Tomkiem są trochę wyżej. Ja tu schodzę odcinek niżej. W zasadzie to będą dwa takie odcinki, bo sobie wytypowałem dwa odcinki do łowienia. Jest mała woda, dlatego bardziej takie bankowe miejsca staram się obławiać. Nie obławiam wszystkiego. Pochodzimy tak po południu, zakończymy wędkowanie. Zejdę te dwa odcinki. Mateusz z Tomkiem są też na dobrych odcinkach, także myślę, że jest szansa, że coś się wydarzy mimo małej wody i mimo tego, że za dużo ryb w rzece niestety nie ma jeszcze. Mam nadzieję, że jeszcze przyjdzie pora, że ten ciąg taki srebrniaka zimowego będzie większy. Póki co szukamy, dłubiemy pojedyncze jakieś ryby, może srebrniak, może potarłowiec jeszcze, nie wiadomo, ale jak będzie, zobaczcie sami. No to zaczynam, kawałek przeszedłem do miejsc. Tutaj mam parę miejscówek, a później muszę się cofnąć, ominąć troszeczkę takich nijakich miejsc i znowu będę miał fajne miejscóweczki. Także dzisiaj zaplanowany dzień łowienia, nie że idę po prostu i gdzie mnie nogi poniosą, tylko mam wytypowane miejsca i mniej więcej wiem, gdzie będę łowił. Dzisiaj bardziej deszczowo, a po południu ma przyjść silny zachodni wiatr. I po kolei, po kolei, pomalutku te miejscówki obłowię. Tu takie nurciki fajne są. Jest trochę tych miejsc tutaj do obłowienia.
No szkóre, taki rzut piękny. A się musiało zaplątać. A, zjem sobie śniadanie, bo nie miałem czasu. To sobie akurat śniadanko zjem i łowię dalej. A na śniadanie to dzisiaj wyjątkowo, bo nie mam jajek. Nie ugotowałem sobie. A dzisiaj to mam oczywiście serek, dwie kiełbaski, no i udko z kurczaka. No i dobra, ja już po śniadaniu. Trochę się rozwidniło jakby. Przegoniło chmury trochę. Próbuję dalej. Miejsca jeszcze piękne przede mną, a później będzie taka prosta nijaka. Trochę tam obrzucam miejscami i pójdę na, na inne miejsca już dalej. Bo woda jest mała, to nie obławiam już wszędzie, tylko bardziej wybiórczo po miejscówkach. Być może to błąd, być może nie, ale często tak robię. Jak woda opadnie, to już skupiam się bardziej na takich pewnych miejscach. Na dużej wodzie ryba może stać wszędzie. Na małej jednak szuka dołków głębszych jakichś miejsc, rynienek takich za zawadą, wlewów, nurtu. O, wtrącenie było. Coś puknęło, ale co to było, to nie wiem. Coś puknęło. No, zmienię przynętę. Dam inny wobler, a później jeszcze blachę. Tego też pewnie będę musiał ustawić, bo ja je wczoraj dopiero zmontowałem sobie. A ten jak masełko idzie. Bez ustawiania. Założę jeszcze błystkę, rzucę ze dwa razy. A jak nie, to idę dalej. No niestety. Bez powtórki.
Trochę wiać zaczęło z zachodu. Czasem przed sztormem też potrafią wchodzić ryby. No jest szansa, zawsze jest szansa. Nad rzeką jak się jest, to zawsze jest szansa, że coś się złowi. No, miejsce, gdzie tęczaka miałem. Ciekawe, czy coś się odezwie. Halo? Złowiłeś? No pięknie, a ładna? A srebrniak? Srebrniak, no pięknie, gratulacje. Gratulacje. Dobra, dobra, siema. Właśnie dzwonił Mateusz z dobrą wiadomością, wywalił srebrniaka, mówi sześćdziesiąt osiem chyba centymetrów. Także dzisiaj miał branie, wyjął srebrniaka. Zresztą zobaczcie sami, co to za ryba.
Srebrniaczek sześćdziesiąt siedem centymetrów. Ładny się trafił. Wypuszczamy. Powolgotał, powolgotał idzie. Patrz, jeszcze stoi.
Piękna sprawa, wielkie gratulacje. My łowimy jeszcze dalej, jeszcze troszeczkę czasu mamy. Zobaczymy, może jeszcze coś z tego będzie. O, tu jest też dobre miejsce.
Tak, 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 mała przerwa. Wypiję sobie Red Bullka dla ubogich, bo kawy dzisiaj nie zdążyłem zrobić. Dobra, mała przerwa i lecę dalej. Pamiętajcie, wypiliście coś, to ważyło no te dwieście pięćdziesiąt gram, piwo pół kilo waży, jak niesiecie nad wodę. Puszka waży parę gramów. Nie rzucajcie nawet do worków nad rzeką. Ktoś te worki musi zabierać. Ile to waży w plecaku? Tyle co nic. Z powrotem do reklamówki. I można zabrać ze sobą, bo patrzcie, co tu się dzieje. Szkoda, że nie nagrywałem po drodze, co tutaj leży, ale zobaczcie, co tu się nad rzeką dzieje. Reklamówka ze śmieciami, papiery, butelka, butelka, kuflowe. No już, już nie chce mi się cofać, bo miejsca były naprawdę same śmieci, same śmieci. Zabierzcie to ze sobą do plecaka. Dzień już się kończy, ale piękna sprawa. Mateusz wyjął piękną rybę, miał jeszcze potężne branie, ja miałem puknięcie, także dzień jak najbardziej na plus. Ryba na ekipę wyjęta. Bardzo udany dzień nad rzeką. Na pewno tutaj wrócimy. Teraz ma troszeczkę popadać, coś woda ruszy, może coś woda podskoczy, troszeczkę coś zmieni, może tych ryb będzie więcej, ale i tak nie ma co narzekać. To są pojedyncze ryby, ale jak się cierpliwie chodzi, zawsze coś tam się wychodzi. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.